Dzień dobry, tu ja mówię, witam Państwa w kolorze ładnym. Przyznacie, że ładny. I od razu zadaję pytanie, żeby nie było, że my się tutaj obijamy jak politycy, czy inni eksperci, albo jeszcze inni dziennikarze. Pamiętacie Państwo taki serial Ucho Prezesa się nazywało to? Tam e, główne skrzypce grał scenarzystą, zdaje się też był e, Górski z Kabaretu Moralnego Niepokoju. A swego czasu był to naprawdę polityczny hit, nie kabaretowy, ale polityczny. Wszyscy o tym Uchu Prezesa gadali. Oczywiście opozycja żyła nadzieją, że serial rozwali PiS i, i przejmą władzę. Natomiast po stronie PiS też nie było normalnie, a było zabawnie, śmiesznie. Pamiętam jak dziś, jak do mnie zadzwonił jeden z redaktorów z Gazety Polskiej, gdzie publikowałem swoje felietony i mówi, no słuchaj, kurczę, wiesz co się dzieje wokół tego Ucha Prezesa, bo nie wiadomo co to pójdzie, w jakim kierunku to pójdzie, no trzeba coś napisać, może byś coś naskrobał dłuższego na jakiś felieton do, nie do Gazety Polskiej, to się chyba Nasze Państwo nazywało, czy jakoś tak. Mówię, dobra, no nie ma problemu, nie? Napisałem ten felieton, coś na trzy strony z hakiem. No i dzwoni ten redaktor po jakimś czasie i mówi, wiesz co, no kurczę, no fajnie, fajnie, fajnie się to czyta jak zwykle, nie, no tam masz to lekkie pióro, ale tak szczerze mówiąc, to myślałem, że to trochę w innym kierunku pójdzie, no ale oczywiście, wiesz, no wydrukujemy ci, nie, nie ma, nie ma, nie ma najmniejszego problemu. A w jakim kierunku, proszę Państwa, poszedł ten felieton? Mianowicie w takim, że no śmiałem się tam trochę z prawicowych kręgów i ich histerii wokół tego serialu, ponieważ uważałem, że ten serial paradoksalnie ociepli wizerunek Kaczyńskiego, a już na pewno nie doprowadzi do jakiejś rewolucji na ulicach i nie doprowadzi do utraty władzy przez PiS. No i tak się dokładnie, dokładnie stało. A mówię Państwu o tym dlatego, że Ucho Prezesa to był taki, takie przedsięwzięcie satyryczno-artystyczne, które pojechało dość znanym schematem. Otóż mieliśmy za głównego bohaterka, bohatera takiego zmanewrowanego, nie bardzo orientującego się, co się wokół niego dzieje, staruszka, który musiał się zmagać no, z mało rozgarniętymi swoimi współpracownikami. Tam non-stop w korytarzu w poczekalni czekał Andrzej Duda i nie został przyjęty, bo to prezes go traktował tak, jak go, jak go traktował. I ten obraz Z jednej strony, tak jak mówię, ocieplał wizerunek Kaczyńskiego paradoksalnie, a z drugiej strony był obrazem fałszywym. W tamtym czasie, a to były lata dwa tysiące piętnasty szesnasty, o ile pamiętam, Kaczyński był jeszcze w miarę sprawnym politykiem, nawet bardzo sprawnym politykiem, który rozstawiał tą opozycję po kątach jak chciał. Natomiast teraz ten obraz, który został przedstawiony w Uchu Prezesa, jest jak najbardziej adekwatny do, do tego, co się z Kaczyńskim stało w wyniku różnych perturbacji biologicznych i politycznych. No i proszę Państwa, fakt, że udzielono Niedzielskiemu błogosławieństwa na przeprowadzenie tej absurdalnej akcji, która w założeniu miała być cudownym rozwiązaniem, a już tłumaczę Państwu, na czym to miało polegać, mianowicie rozkręceniem liczby pomazań i wymazań miało zostać przykrytych, no a klasy, klasyczna polityczna zagrywka, miało przy, zostać przykrytych kilka rzeczy naraz. Od Pegasusa przez pomysły Kukiza, który chce, chciał odpalić komisję sejmową śledczą, no by, gdyby PiS miał trochę oleju w głowę, to by się na tą inicjatywę zgodził, miałby piękny serial, którym byśmy się zajmowali, a nie tymi wszystkimi bzdurami, którymi nas częstują przez tyle miesięcy. Aż, proszę Państwa, po uporządkowanie spraw w ramach obozu tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, ja już Państwu o tym mówiłem, no mamy tu z jednej strony sfrustrowanego po, po brzegi Niedzielskiego, który chce mieć swój mały sukcesik i teraz czuje się jak ryba w wodzie, bo gdy może podawać te swoje e, z sufitu wzięte rekordy, a które się opierają tylko i wyłącznie na większej liczbie pomazań, a nie większej liczbie przypadków. Bo tu zależność jest prosta. Ma problem oczywiście z, z tą grupą kilku. No właśnie mam obawy, że to znaczy obawy, mam nadzieję, a nawet takie małe przekonanie, że to jest grupa kilkudziesięciu, a nie kilku czy kilkunastu posłów, która się ostro sprzeciwia radykalnym posunięciem, posunięciom ze strony PiS. No i wreszcie, proszę Państwa, ma problem niesamowity z Polskim Ładem, który nie, nie, nie bardzo wiadomo, czy ma promować, czy ma wyciszać, bo każde nagłośnienie Polskiego Ładu automatycznie wiąże się z nagłaśnianiem całej masy paradoksów, które się wokół tego projektu pojawiły. No więc padł genialny w przekonaniu Kaczyńskiego pomysł, pewnie za namową Morawieckiego, odpalmy Niedzielskiego, to wszyscy się skupią na tym człowieku, którego trudno polubić, a który samą swoją osobą, samym swoim wizerunkiem, już nie wspominając o tym grafomańskim bełkocie, jaki z siebie wydaje, wzbudzi tyle emocji, że będziemy mieli spokój.
Proszę Państwa, i prawie wszystko by się udało, gdyby nie to, że cała ta akcja napędzająca liczbę przypadków poprzez generowanie liczby wymazań, proszę Państwa, prowadzi w prostej linii do dwóch rzeczy. Po pierwsze, pokazuje, że my w Polsce będziemy mniej więcej mieli takie statystyki jak w, w Izraelu po drugiej, po drugim, po drugiej łyżeczce syropku, czy jak w Wielkiej Brytanii z tych czasów, kiedy mówiono, że sobie poradzili, bo wprawdzie przypadków jest więcej, ale ci, którzy odeszli, to, to są pojedyncze sztuki, że tak brzydko powiem. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, proszę Państwa, znacznie bardziej groźniejsza, to jest paraliż. Jeśli Niedzielski zapowiada, że będzie po pięćdziesiąt czy po sześćdziesiąt tysięcy przypadków, a to jest bardzo prosto obliczyć, bo odsetek w tej chwili pozytywnych wyników to jest przedział dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. To obliczcie sobie Państwo łatwo, że obliczcie sobie Państwo łatwo, że przy około stu osiemdziesięciu przypadkach to mamy jakieś pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu tysięcy testów, mamy jakieś pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu tysięcy przypadków. Także on może sobie zaplanować ten wynik, no, no praktycznie co do tysiąca, no co do kilku tysięcy powiedzmy. Jeśli on coś takiego zapowiada, to znaczy, że on już to zlecił albo już to widzi w zleceniach, bo oni przecież mają dostęp do bazy, do bazy pacjentów i widzą doskonale, ile takich zleceń zostało wygenerowanych. No to pięćdziesiąt tysięcy, proszę Państwa, przypadków dziennie, razy dwa, przynajmniej razy dwa, czy trzeba liczyć razy trzy, no to mamy po sto pięćdziesiąt tysięcy kwarantan. Razy siedem, no to się robi, proszę Państwa, ponad milion, a osiemset już jest. I to jest te osiemset, które podlega jeszcze starym zasadom kwarantanny, nie siedmiodniowym, czyli to się skumuluje. Jak łatwo to sobie sumować, to proszę Państwa, pod koniec tygodnia, a może jeszcze w środku tygodnia zobaczymy ponad milion, a później pół, półtora miliona i więcej Polaków na kwarantannie. A ponieważ jest jeszcze taki sport wśród zwłaszcza lewicowej młodzieży, która specjalnie idzie sobie się wymazać po to, żeby zablokować zajęcia i przechodzić na, na zdalne, to proszę pamiętać, proszę Państwa, że taki jeden test to już nie jest, zresztą ja to Państwu mówiłem wczoraj, że to już nie jest dwie czy trzy osoby z rodziny i z, z najbliższego otoczenia, tylko to jest trzydzieści osób w przypadku pozytywnie wymazanego ucznia, a już nawet powyżej stu i więcej osób w przypadku pozytywnie wymazanego nauczyciela. Wśród lewicowych nauczycieli jest dokładnie ta sama zabawa, co wśród lewicowych uczniów. Także pan Niedzielski w bardzo krótkim czasie, przypuszczam, że w ciągu kilku dni, gdzieś w granicach piątku okaże się, że sparaliżuje kilka dziedzin życia, poczynając od szkół, bo to będą pierwsze ofiary, administracja publiczna, sanepid będzie ledwo co zipał, P O Z będą ledwie co zipały, bo oprócz testów to jest jeszcze konieczność, obowiązek odwiedzania seniorów sześćdziesiąt plus i to, proszę Państwa, nie dotyczy tych, którzy są chorzy, tylko ci, którzy będą mieli pozytywny wynik. Obowiązek przebadania tych, którzy mają pozytywny wynik i tutaj się dzieją dodatkowe cuda, bo zresztą zostawię to może na oddzielny odcinek, bo to tego się nie da w tym krótkim czasie po, powiedzieć. Natomiast jedno jest pewne. Za liczbą e, przypadków, czyli czyta liczbą testów, pójdzie pełen paraliż całych dziedzin życia publicznego, e, które, e, które wymieniłem. I co się bardzo szybko będzie musiało skończyć albo skróceniem kwarantanny, co znów pokaże absurd tych, tych rozwiązań, albo wycofaniem tych wszystkich zleceń. No i wtedy być może do ucha prezesa, do pana Kaczyńskiego, no, który już mało w czym się orientuje, zwłaszcza gdy zacznie ślepo patrzeć w swojego ulubionego doradcę i pomazańca Morawieckiego, może w końcu dojdzie, do, dotrze to, że ten człowiek zwany żartobliwie ministrem zdrowia ciągnie cały obóz rządzący i partię rządzącą na dno, co mnie kompletnie nie interesuje. Natomiast interesuje mnie jedno, aby ludzie coraz mocniej, coraz bardziej, coraz szerzej widzieli te wszystkie absurdy wyprodukowane przez, pożal się Boże, ministra zdrowia i cały ten aparat, ten komitet centralny z Nowogrodzkiej. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Nie ma takiej siły, aby ta pseudostrategia przyjęta przez Niedzielskiego za zgodą Kaczyńskiego i Morawieckiego nie nakręciła kolejnego odcinka Ucha Prezesa. No to będzie pożar w przysłowiowym bajzlu i to taki pożar, gdzie nie będzie za bardzo wiadomo, w które okna, w które pokoje najwięcej lać wody, bo to się wszystko zajmie jednocześnie w kilku, w kilku miejscach. Tak musi być, proszę Państwa, bo to po prostu wynika z logiki, czy z braku logiki postępowania, którą prezentuje, prezentuje Niedzielski. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.